Trwają prace przy budowie obwodnicy Koszyc, która będzie fragmentem drogi wojewódzkiej nr 768. To długo oczekiwana przez mieszkańców Koszyc i Sokołowic inwestycja. Pozwoli ona odciążyć istniejące drogi i ograniczyć hałas w obu miejscowościach.
Ta droga wojewódzka jest jedną z najbardziej obciążonych przez ruch samochodów, zarówno osobowych, jak i ciężkich dróg w całości sieci dróg wojewódzkich na terenie województwa małopolskiego. Obwodnica wyprowadza ruch poza centrum, poprawia to, zmniejsza to niekorzystny wpływ na środowisko, przyspiesza, upłynnia podróżowanie przede wszystkim w bezpieczny sposób.
Prace przy budowie tej drogi rozpoczęły się nieco ponad rok temu. Obecnie drogowcy wykonali podbudowę jezdni, a teraz zajmują się układaniem nawierzchni bitumicznej. Później trzeba będzie jeszcze położyć warstwę wiążącą oraz wykonać prace towarzyszące inwestycji.
Długość tej obwodnicy to jest około 1,5 km. W ramach obwodnicy powstanie rondo, które będzie łączyło właśnie drogę wojewódzką, obwodnicę Koszyc z drogą krajową. Powstają również chodniki po to, żeby kierowcy oraz piesi, którzy poruszają się w tym miejscu, w tej części naszego województwa, byli po prostu bezpieczni, ale też przede wszystkim, żeby bezpiecznie mogli poruszać się po naszych drogach. To jest dla nas bardzo ważny element.
Prace przy budowie drogi zaplanowano na 18 miesięcy i wygląda na to, że drogowcom uda się zmieścić w tym terminie.
Na dzisiaj jest praca zaawansowana na ponad 60%. Liczymy na to i tak się umawialiśmy z wykonawcą, kiedy wbijaliśmy łopatę, że na koniec 2020 roku ta inwestycja zostanie zakończona.
Koszt inwestycji to ponad 23 miliony złotych. Część środków na budowę drogi samorząd województwa małopolskiego pozyskał z Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.